Bez niczego!
No teraz jest...
Czy ty zabiłeś cały skład solo? Oj, oj, oj.
Zabiłem go.
W dzisiejszym odcinku kot będzie decydował o tym, yy... Co ty chcesz ode mnie? <laughs> Gdzie wybierzemy się w Fortnite? Rozstawiliśmy sobie mapę, na której będziemy kłaść dla niej przekąski i będzie wybierać nam najzwyczajniej w świecie miejscóweczkę. Na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie, no i słuchajcie, sto procent dochodów z dzisiejszego odcinka, również z kodu Yoshi w sklepie Fortnite, więc wpisujcie, kupujcie rzeczy i tak dalej. Pójdzie na jakieś schronisko dla kotków albo na jakąś... Dobrze, już cię puszczam, już cię puszczam. Albo na jakąś działalność związaną właśnie z kotkami. Zagramy sobie dwie rundy pełnym składem, tutaj macie chociażby moją całą drużynę. Pamiętajcie również, że założyłem się z Nexa o dziesięć tysięcy złotych o to, kto prędzej wbije milion subów. Dlatego w tym momencie, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to serio, zostawcie mi suba, albo możecie to dla, dla kotka zostawić, bo yy, powiem tak, jak dost- obiecuję, to tutaj właścicielka kotka jest yy, również u mnie, czyli Klaudia. Słuchajcie, obiecuję, że jeśli dobijemy milion subów przed Nexem, to jakieś pięć stów pójdzie na zabawki dla Daisy. Więc widzowie, zostawiajcie suba, zostawiajcie, spójrzcie, jaka ona jest słodka. Ja ją wziął na ręce, ale uciekła gdzieś, nie wiem gdzie. No spójrzcie widzowie na nią, ona jest przesłodka. Zostawcie lajka dla niej. No patrzcie, jak się się wyrywa. Powiedziała, żebyście zostawili suba. No i standardowo jak co odcinek, jeśli chcecie wygrać taki pakiecik fałdolców, to wystarczy właśnie, że zostawicie łapę w górę, suba z dzwonem i napiszecie w komentarzu, czy wolicie psy, czy koty. A kolejny tego typu odcinek ze zwierzaczkiem, może z innym, to powiedzmy dwadzieścia tysięcy łap w górę, bo wiem, że to Fortnite i wiem, że ciężko wam to będzie dobić. Może lecimy do pierwszej rundy. Stary najebany na wersalce. Dobra Daisy, chodź, bo żarcie czeka dla cyby, co? No chodź, chodź. Dobra, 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 czekaj, ja ją dam tutaj i zobaczymy, gdzie wejdzie na mapę. Okej, pierwsza miejscówka jest tutaj, tu się zatrzymała pyszczkiem, czyli Lazy Lake, musimy najpierw na Lazy Lake lecieć. Colossal Colosseum jest drugą miejscówką, gdzie musimy się udać. O, ty wcinasz tutaj, to chyba tu na dłużej musimy być, jakiegoś fraga musimy zrobić. Znowu musimy się wrócić na Lazy Lake. Aha, okej, super widzowie. Czyli będziemy rutować, będziemy musieli taką, taką zrobić kombinację. No i musimy udać się w całą lewą stronę mapy, czyli gdzieś praktycznie tutaj musimy skończyć giereczkę. W takim razie przechodzimy do rundy pierwszej.
Deskę?
Musimy iść tak dokładnie jak kot pokazał, tak jak pan kot. Czyli musimy lądować tutaj, lutujemy i tak dalej.
Ja patrzole.
I kot zatrzymał się na tej pustyni, więc tam musimy zostać na dłużej, chłopaki. W sensie, no tak just saying. O kur...
No, tam kuweta jest po prostu, dlatego.
<laughs> Tam kuweta dla kota jest.
Jezu.
To duży kot był.
Duży kot, no. Ten kot Klaudii, on jest słodki bardzo, on jest uroczy. Co to za odgłosy podupione w tej grze są? Czy to moja lotnia?
No je, jest mnóstwo teraz takich głosów, które mnie denerwują na przykład osobiście.
Ale to jest, ale to jest denerwujące, Jezu. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, jeśli was coś tutaj denerwuje. W sensie nie mówię o sobie, bo ja z natury jestem denerwujący, Paczol tym bardziej. Ale no, it is what it is, widzowie. Ja pierwszy raz gram w tym sezonie, to jest w ogóle moja reakcja na... Który to jest sezon w ogóle? Ja już nawet nie wiem.
Piąty, piąty,
No.
Piąty drugiego chapteru.
piąty, piąty.
To już w ogóle jest piętnasty sezon.
Ej, ktoś w moim domu jest, a ja nie mam broni. Aha, pokczam.
Ty, może to jest ziomek N P C, jak widzisz takie kropki.
Nie ma, bo na mapie byśmy go widzieli.
Serio?
A.
Jak się strzela w tej grze? No to się zesrałem, chłopaki. Ej, chłop mnie bierze, chłop mnie za, za wachy bierze i do mnie... O, dobrze, dziękuję, chłopaki.
Leży.
Ja przepraszam, widzowie, że musicie tak obserwować, ale ostatni odcinek z Fortnite'a był wtedy i wte, wtedy ostatnio też grałem. E, pozdro, widzowie. Nagrywam tylko dla kontentu.
Leży jeden.
O!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Jak to, jak to pumcie, jak to Holm chciał mnie dojechać chyba.
Leży. Holm stream sniping?
Wszyscy.
Holm, Holm stream sniping?
Nie, ten, ten jest powalony jeszcze bez, bez nisko jak coś.
Ale dobrze, że mamy P O V bez Nikosa, naprawdę, bo to jest od razu, wiecie, pokczam, widzowie. Dzięki, Paczol.
Łap aptekę, łap aptekę i minim łapcie.
Mini to masz frajerze. No i przepraszam. Leczę się na pasek, bo na głowę już za późno. A, sadgę.
To tak słabe było.
Ty, Yoshi dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a te żarty jednak spadły trochę poziomem.
Te żarty.
No nie no, w sumie poziom, poziom, poziom ten sam mi się wydaje, tylko...
<laughs>
Wbijaj Yoshi, ho.
Już, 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 czekaj, czekaj. Chłopaki, musimy szybko, bo kot nie siedział długo w tej miejscówce.
No.
Musimy szybko uciekać.
Dobra, dobra. Jest typ, widzę go tu.
Teraz... Teraz musimy iść tutaj, na kuwetę lecimy. To szybko, po drodze, po drodze. Gdzie ten typ? Ja go walę na łeb. Gdzie on jest?
On jest biały jak coś. Ta, tam na, na znaczniku moim.
Nie mogę wskoczyć na samochód. Dobra, jak wysadzam go z granata.
Robię go, robię go.
O, mamy strefę, super.
Pokczamp, mam fraga, pierwszy, pierwszy frag w tym sezonie.
Ty go zabiłeś.
Prrr.
I w tym roku.
Oj, bez kitu, pierwszy frag
Leży.
Dobra, wszyscy leżą.
w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Ale...
Widzowie, musimy udać się szybko na kuwetę, bo kot się zaraz zesra.
<laughs> Dobra, lecimy.
Dobra, może rift wyleci, nie? O, M K niebieska.
No. Gadaj na...
Są rybki riftowe jak coś, Yoshi teraz. Nie wiem, czy,
Ta?
Chodźcie, mam rifta, lecimy szybciutko, chodźcie.
czy wiesz.
Ta? No dobra, no to dawaj. Ty, ale ta gra jest broken teraz. Dobra,
No.
Let's go.
lecimy na kuwetę, chłopaki, szybciutko. A później musimy zrutować, wiecie, o co chodzi, wariaty.
Musimy wrócić na...
Później musimy wrócić.
Powiem tak, kot został tu na dłużej.
Chcesz, chcesz być gladiatorem, Yoshi? Kot był, jest gladiatorem?
No pewnie.
Lubi się boj- wojować? To ho.
No kot właśnie tutaj na dłużej siedział, to nie wiem, chyba mu chodziło o to, że chciał tu dłużej posiedzieć, co? Ale ja poznaję ten sezon, chłopaki, ja się cieszę, że spędzam ten czas z wami, naprawdę.
Najlepszy czas w twoim życiu.
Najlepiej.
<laughs>
Ho, zawalczysz sobie na arenie z gladiatorem prawdziwym.
Ta?
Weźmiemy sobie, zlikwiduj wroga. Walcz!
Gdzie?
Klepiesz się z nim. Klepiesz się z nim. A tylko on ma dużo H P.
Czekaj, bo ja go...
Nie lekceważ go.
O ja...
Z pazura.
Yoshi go...
Yoshi go z pazura wali.
<laughs>
O ja dupia! O, no to, no to się zesrałem, chłopaki.
Oj.
Co wy robicie?
No nie no, bo Beznikos mnie nie uprzedził, że ten mob ma milion H P, niestety.
Mamy na ten namiar jeszcze jak coś.
No, Yoshi go z harpuna nawalał. No z pazurka, z pazurka, z pazurka
Tak.
I typ jest blisko nas, jak coś za nami, możemy
chciał go.
Tak?
go dojechać. Bo mamy, mamy to zlecenie na
No to super, chłopaki.
No Yoshi, Yoshi teraz ma bardzo dużo H P-ków.
niego.
No ja mam potę i ja mam aptekę i ja se ją walę teraz.
Ale pamiętaj, kot ma dziewięć żyć.
No właśnie, kot Yoshimayo. Zrutujmy chociaż tak, żeby było, bo no kot wrócił się. Nie wiem, czy ze względu na to, że pyszny posiłek tam miał w tamtym miejscu. Wydaje mi się, że nie. Ale no był tam, więc trzeba wrócić, chłopaki, no niestety. Jakby kot był waszym bogiem, to byście szli za nim ślepo.
Ty, a co to była za rasa kota?
To jest brytyjski chyba, w sensie nie wiem. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jaka to jest rasa. Gdzie wy jesteście? Wy już tutaj, dobra. Wy kryształy walicie, chłopaki, nieładnie tak.
Walnij se kryształ też, no.
No.
Kot też walnął po drodze.
Kot też kryształ kocimiętkę przydupił chyba, co?
Koci miętkę.
Ten typek ma sto pięć minus, jak coś Yoshi.
Ta, sto pięć minus ma?
<laughs>
To gdzie on jest? Bo ja go nie widzę chyba, co? Jak ja strzelam ze sztucera, żeby go nastraszyć. Dobrze, chłopaki, widzę go.
O, dostał, dostał po kewie ma trochę, ale nie wiem, czy za mocno.
Tak, ma po kewie.
Chłopaki, bo jakieś monety zbieram, czy mogę je wymienić na siurcoiny na Discordzie Śmieszki Yoshiego i sobie kupić fałdolce, czy nie?
Jeden leży.
I'm Boga mam, I'm Boga mam. Nie...
Gdzie ten, gdzie, gdzie te hopy?
Dobra, leży.
Jeden leży pode mną i drugi pode mną jest.
Ostatni na mnie jest.
Dajcie mi go dobić, please chłopaki, nie bądźcie tacy.
No to ho, ho, na mnie jest.
Tu, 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 tu.
Zaboks zaboksowany jest.
Ta? To czekaj, bo ja nie mam, ja dre...
O, spadł na ziemię, spadł na ziemię.
Jak ja drewna nie mam.
<laughs> Drewna nie mam.
Znaczy... Siema, znaczy powiem tak, drewno to ja mam w ręce co najwyżej, w sensie...
Chłopacy, szybki zalew, bo kot tam był szybko. Na pewno tam musiał
Oj tak.
A my nie mamy już tam strefy, musimy tam iść.
być szybko, bo... No, musimy zasuwać w inną stronę zaraz.
Dobra, piję aptekę i do was lecę.
Widzowie, tak wracając do tematu, pamiętajcie, Discord Śmieszki Yoshiego polecam serdecznie. Patrzcie, ile ludzi już na Discordzie. No nie wiem, zaraz powiem wam, że chyba będziemy topowym Discordem w Polsce, dlatego pamiętajcie, że możecie dostać tam zwrot fałdolców, wystarczy, że zrobicie zakupy w sklepie Fortnite z pewnym kodem i wówczas wstawicie tam screenshota, że sobie zrobiliście zakupy, to wtedy nie będzie do dupy, wiecie o co chodzi widzowie. Pokczam.
<laughs>
Później dostaniecie weryfikację i będziecie mieli kupowaną yy, kolacją będzie skin, z którym zrobisz potężny win, więc polecam serdecznie.
Kolacja.
Ej, dobra, wydupiamy już stąd, wydupiamy już stąd. Jesteśmy w miejscówce, wydupiamy.
Zalicz zaliczone, zaliczone.
Zaliczone, zaliczone. Dobra, teraz musimy lecieć na lewo gdzieś. O nie.
Teraz musimy lecieć tutaj, czyli też nie mamy.
Lećcie, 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 lećcie. A może rifta złowię jeszcze, to szybciej polecimy coś, nie?
Ej, czy ja tak dojadę, czy nie?
Ta, dasz rada.
Nie.
Nie mamy już benzyny.
Nie mam benzyny. Ej, tu jest auto jakieś, czy ono działa? Znaczy nie wygląda, jakby miało działać, no ale dobra.
Jak?
Dawaj te kamienie, dawaj te kamienie zjemy sobie. Poczekaj, ja tutaj daję ci kamienia.
W sensie, że...
Po krysztale, po krysztale.
O, o.
Ale co ten kryształ daje?
Dawaj. I dwa razy spację kliknij.
Ty, jak to sezon czwarty chyba. Co? A nie! O, wytyfy!
Dwa razy spacja i masz teleport, no, no, no.
Ja pierdola! Co tu się dzieje?
<laughs> Tu masz kolejnego.
Ale babola chyba sobie tutaj. Oj, widzowie, powiem wam, że jak ja chyba na, po krysztale, albo wcale.
Typa mam.
Ja zaliczę miejscówę.
Oj. Oj, na pleckach chyba.
Leży jeden.
Dobra.
Aj. Ała, chłop mnie obalił.
Zaraz ci pomogę, tylko muszę się uleczyć, mam zero.
Oj, dobija mnie. Dobił mnie, frajer.
Dobra, miejscowa, mie miejscowa zaliczona, no.
Ale mamy podnoszenie?
Miejscowa zaliczona? Dobrze, chłopaki.
Zaliczona jestem.
Ulecz się.
Bez nic, kost, nic.
A czy piąta miejscówka zaliczona, czy nie?
Piąta jeszcze zaraz.
Słuchajcie, widzowie, każda nieudana próba to sto złotych, które wydamy na karmę dla tego kotka wspaniałego.
Słaby jestem.
Więc miejmy nadzieję, że nie wywalimy paru stów.
Dobijamy, Patryk.
Oj. Ja?
Nice.
Ale Patryk, jesteś super.
Gdzie karta tego Yoshiego?
Patryk.
Na prawo, na prawo, na prawo.
Tu.
Ostatnia miejscówka to zielona.
O nie!
O, ty skurczolu!
Znaczy powiem tak, Paczol, wystarczy tak szczerze, że wsiądziesz w auto, odrodzisz nas i my pojedziemy na miejscówkę i ją zaliczymy, a później już as win.
Nie!
Dobra.
Buduj metalem, buduj metalem, to więcej wytrzymasz, nie?
Czekaj.
Ja to pierdolę, zjedz se kamola.
Zajęli się sobą?
Paczol, Monka S. Co się dzieje, widzowie? Chłopy go walą z każdej strony, powiem wam. Strefa go dojeżdża. Ja nie wiem, Patryk, powiem ci, że ci współczuję, szczególnie chłopa w boksie.
W boksie masz.
Nie, pa, pa, Patryś.
Co jest? Patryk pijany lub niespełny rozumu.
Patryś, ale.
W sensie, mi się wydaje, że Paczol na chwilę pojednał się z przeciwnikiem.
To jest jakiś bob budowniczy, nie?
Bo budowniczy...
Ja nie wiem, co się dzieje!
Paczol...
Bierz kryształa i uciekaj, nie? Na raz, Patryk, na raz albo wcale, pamiętaj, na raz albo wcale.
Ja... Patryk... Patryk...
Jesteś najlepszy, Patryk.
Patryk!
Macie pięćset metalu i...
Tak!
Ale się obsrałem.
O, zawsze drugi.
Monka S, widzowie. Monka S. Ej, czy my możemy miejscówę zaliczyć, czy nie ma bata? W sensie, Beznickos zaliczyłeś ją?
Nie, ja za, tylko czwartą na razie zaliczyłem.
Jadą na rowerze samochodem, uważajcie.
O, ja dupia. No to przypał, widzowie, chyba.
Jeden ma zero, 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 kurde, jeden, jeden H P ma ten gościu pode mną.
Ja, się, ja, ja mam zero ammo, patrzę, jakby...
A, powalili go już.
Ała.
Macie tu bronię, macie tu bronię.
No to... Przepraszam, że tak ginę, chłopaki. Wiem, że gram jak gówno, ale...
Chilluj, chilluj bombę.
Y...
Czy można kota pogłaskać?
Y, można, ale...
Ja nie wymiękam, nie wymiękam.
Aaaa! Widzowie.
Ja uciekam do tyłu, ja uciekam do tyłu.
Nie wiem, co zrobić, szczerze. Tak w sumie, nie, serio, ja nie wiem, nie wiem, co zrobić. Też biegnę do tyłu, bo tutaj się nie da nic innego.
Ja też biegnę, bo mam pięćdziesiąt H P i zero, zero leczenia.
Daj, daj Paczol ammo do pompy, bo mam zero i nie mogę strzelać i do P M A.
Nie! Czy my mamy cokolwiek, cokolwiek, żeby się uleczyć?
Nope.
O Jezus, typ dostał, ale...
Tamtego trzeba skolapsować, tamtego...
O, i leżę!
Kurde.
Skolapsujcie go! Weź mnie na plecy!
Fuck. Dobra, nie, nie, nie dałem rady. Chciałem dobiec tutaj, przebiec, zebrać coś.
Dobra, Patryk, sorry.
Dobra, dasz radę, dasz radę. A to jest ostatnia dwójka, dasz radę.
O nie.
Uciekaj stąd.
No.
O nie.
Zero matca, zero broni.
O nie.
Aj, aj, aj!
O Jezus, mogłem ci dać bronię jeszcze. Albo wyjść z gry najwyżej.
Sad...
Kurde, nie pomyślałem.
No, no, no.
Sadgę.
Sadgę, widzowie. W takim razie podejście numer dwa. No i pamiętajcie, drodzy widzowie, żeby wpisywać sobie oczywiście kod twórcy, wesprzyj twórcę, no jak tutaj macie brak, no to trochę srak. Pamiętajcie, żeby sobie nacisnąć i oczywiście wpisać kod YoshiMayo, ze względu na to, że wpisując ten kod wspieracie mnie i dzięki temu mogę nagrywać więcej tego typu odcinków. No i pamiętajcie, że jak już sobie coś kupujecie w sklepie Fortnite oczywiście i macie wpisany kod YoshiMayo, na przykład kupujecie sobie taki oto zestaw, to wystarczy, że najzwyczajniej w świecie zescreenujecie sobie właśnie ten zakup, coś takiego sobie chociażby zrobicie i na Discordzie Śmieszki Yoshiego wejdziecie w sekcję Siurcoiny, zakupy Fortnite i najzwyczajniej w świecie zapostujecie sobie właśnie wasz zakup, który oczywiście zostanie zweryfikowany, więc no nie można fejkować, widzowie, dlatego serio, e, wbijajcie na Discorda, róbcie zakupy, wpisujcie kodzik, e, no i co? Nie po to tą dziarę głupią robiłem, żebyście kodu nie wpisywali, nie? Dobrze, widzowie, w takim razie runda numer dwa. Zobaczmy, gdzie kot się uda. I czy nam się w ogóle uda tak naprawdę. Kot został wypuszczony, zobaczymy, gdzie pójdzie. Tutaj ile żarcia jest, wariacie. Dobra, gdzie będzie pierwsza miejscówka? No, ona generalnie to chyba buty woli, co? Buciarą jesteś, kociarą. Słuchajcie, wymija całą mapę, więc zobaczymy, gdzie... <laughs> No gdzie ty idziesz? Zostaw te martensy. O, idzie, idzie, idzie. Chodź, Daisy, chodź. Czy to oznacza, widzowie, że musimy iść po rogach mapy w ten sposób? Dobra, chodź kot, wracamy na mapę, lądujemy. Tu skończyłaś, Daisy, więc dobra, w takim razie robimy oblotówę na całej mapie. Jesteśmy tutaj. Czy ty sobie jaja ze mnie robisz? Dobra, czyli musimy się zatrzymać przy tej miejscówce, później znowu wrócić i zostać tutaj. Musimy skończyć giereczkę tutaj. Cze- Daisy, czy tutaj musi być strefa os- os- ostatnia? No chyba tak. Dobrze, słuchajcie, w takim razie przechodzimy do rundy drugiej, która będzie przesrana i zesrana jak całe moje życie. Pozdrawiam, albo nie pozdrawiam.
Podejście numer dwa, widzowie. Mamy teraz taktykę specjalną. Specjalną, jak i również osoby w tej drużynie. Znaczy głównie to o, o mnie. Ej, nie, powinniśmy rutować na mapę już. Wychodź, wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy. Zawaliliśmy się w akcji, widzowie, ale...
To my musimy...
Tak, musimy zrobić to, co na mapie. To, co zrobił kot.
Jezus.
W ogóle, widzowie, korzystając z tego, że lecę, chciałem wam powiedzieć, że moi wspaniali goście poświęcają tutaj swój wspaniały czas na to, żeby ze mną nagrać odcinek fajny, żebyście mieli co oglądać. Ale pamiętajcie, że również możecie wbić i do Paczolka na kanał YouTube'owy, i do Beznikosa na live'y na Twitchu. Ja nie streamuję na Twitchu, to jak macie Prime'a, to lepiej już kupcie sobie u Beznikosa suba, bo u mnie to raczej już live'a nie zobaczycie przez długi czas, więc polecam serdecznie. Linki w opisie oczywiście do chłopaków. Pamiętajcie, pamiętajcie, widzowie. Ej, fajną reklamę
Uważajcie.
My też mamy elegancko, miło, miło,
wam zrobiłem, nie? Miło, nie? Chłopaki.
Bardzo ładnie, dziękuję bardzo, zapraszam, zapraszam.
miło, no.
Paczol teraz codziennie chyba w Fortnite'a dodaje, więc...
No wracam na YouTube'a, ale jest ciężko na razie, ale jak to się mówi, trzeba nagrywać.
Ale widzowie, pomóżmy. Wbijcie na kanał do Paczola, napiszcie mu komentarz: siema, ja od Fifiego jestem, albo siema, jestem twoim starym. To wtedy będzie wiedział, że to...
<laughs>
Właśnie musimy szybko wydupiać, chłopaki, już. Bo ten kot, no, przemieszczał się dosyć szybko. Dobra, chłopaki, y, musimy ogarnąć łódkę, bo twój stary zeruje na śniadanie wódkę.
Ja byłem na drugiej stronie, nie było łódki, więc musimy płynąć w pław.
Nie, możemy iść w górę.
To możemy iść, możemy iść. Co prawda kot szedł po wodzie.
Typ, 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 typ. Leży, leży.
Nawet nie zdążyłem. Czekaj, postrzelę go w dupę. Co tam się dzieje?
No, pewnie bez nic strzeleje.
Nie, tu ktoś do was strzela.
No nie, chłopy od...
Ty, a ty pączel nic nie masz?
Nie, teraz pompę złowiłem.
Siema, wariacie.
No już...
Leży.
Kraka ma.
Leży.
O, wow, Yoshi!
Pozdro. Wow!
Ja pierdzielę.
Uuuu.
Ale...
Jeszcze w główkę zabiłeś, bo mi się misja zaliczyła.
Czemu mu tableta zabrałeś? Na święta dostał.
No bo... <laughs> Na święta od matki dostał.
<laughs>
<laughs>
Chłopca gra na tablecie, a twój stary na p***a na plecie.
Ty już się tak ostatnio przeklinasz, nie, nie wiem, zmieniłeś się.
Ty pa, tu jakiś świr biegnie.
Ale wiesz, że musimy biec.
O, to jest bot Epika. Chcesz fraga?
Wiesz? Ta. Czekaj.
Trafił, o Jezu.
Siemka.
<laughs>
Dobra, chłopaki, ale musimy lecieć, bo kot powiedział, że mamy wydupiać tam właśnie, w tamtą stronę.
Jest git, bo mamy jeden, dwa, później tego, kominiarza, którym se wrócimy.
Na trójce będziemy musieli zrutować.
No tam jest komin, wybijemy się na czwórkę elegancko, na raz, tak o.
Twój stary na kominie lądował na lotnisku w Modlinie. <laughs> Ja przepraszam, widzowie, ale po prostu ja dzisiaj mam jakiś dzień super. Mam apteczkę, a z twojego starego robię potężną beczkę. O, Mustang! Ford Mustang tutaj jest, chłopaki.
<laughs>
Nie, zostaw tego.
Jednak nie wy...
To nie był Mustang,
No, no, no.
To był Passat.
to nie był Mustang.
It's, it's not Ford Mustang, widzowie. Teraz wystarczy, polecimy maksymalnie na prawo, chłopaki, ale musimy przyspieszyć.
Oj!
No, o, tu jest
Łódka, łódka,
Łódka,
łódka.
łódka!
łódka.
Lecimy dur! Dobra, chłopaki, musimy się spiąć.
Dobra.
Powiem wam tak, mamy na razie jedno zaliczone dopiero. Musimy, musimy polecieć tutaj, później tutaj, później musimy polecieć na czwórkę, a później
Chilluj, chilluj, damy radę. To jest.
No bo za
musimy
Poczekaj, Yoshi,
długo.
być na piątce.
Yoshi, ho!
Ho!
O, nie pierdziel, bo cię wy, wysprzęgliło cię.
Co? A! Dobra.
Wydupcyło nas. Kiedy łódki mają paliwo?
Teraz wszystko ma paliwo, z tego co wiem.
E, ale to ja mam paliwo, mogę zalać. Czy ja leję?
Tak, lejesz, no. <laughs> Lejesz.
No to dobra. <laughs> Zalewam wachę, a twój stary obala flachę. Dobra, jazda.
Typ, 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 łowi. Patryś, zajmij się nim.
Dostał na dziurę.
Chłopaki, rozwaliliście łódkę.
Leży.
Damy radę, damy radę. Tu rekin w ciebie leci.
Rekin!
Chłop się wybił do was.
Leży.
No nie, no rekin mnie wali, no.
Możesz...
No czy ciebie dupło?
Chodź, wsiadaj, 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 Yoshi, ho.
Yoshi!
No dać do mnie.
Nigdy nie widziałem jeszcze, że ktoś tankował podczas jazdy.
<laughs> Jest, jest jak jest, widzowie.
No, <laughs> to jest kot. Z kotem na plecach.
Jest jak jest, widzowie.
Dobra, dawaj na te kurzące, musimy w strefę wjechać.
Chłopaki, czy my wlecimy na te kominy?
My kominę zaliczamy w ten sposób, że ja tu robię jak na skateparku. Kiedyś zawsze chciałem zrobić.
Ta?
Robię takiego tego, drifciksa.
No i...
Zaliczone. Może być, nie?
No może być, może być. No i co teraz?
I teraz wracamy na czwóreczkę.
No ja dupia. Ta, no.
Bierzcie tu, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tu jest rift rybek ktoś nam zostawił, nie?
O!
A!
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Pokrzam, widzowie. Łódka jest tutaj.
To motojutkę, motojutkę.
Chłop tu jest. Chłop tu jest, chłop tu jest. Dobra, dostał. Siema.
Leży.
Dobra, szybko łódka.
Jeju, nie, nie ma, nie ma opcji, że my to zrobimy.
Zrobimy to.
Mam dwie apteki, mam dwie apteki.
Jedna osoba poleci na koralowe.
Yoshi, masz akcję, patrz. Trzymaj furkę, trzymaj dwie apteczki i robisz to, wariacie.
No. Wariacie, jak ja nie przejadę przez bramę.
E, dwa, dobra, ale to dookoła sobie
No to dookoła jedź.
Aha.
to.
Ej, auto mi spierdala! Halo!
<laughs>
Masz dwadzieścia cztery H P, używasz apteczki i się nie ruszasz. dwadzieścia cztery H P.
No, wywalam się chyba.
dwadzieścia cztery H P musisz aptekę użyć. Ty użyłeś czy nie?
Dobra, dobra, dobra. Użyłem, użyłem, użyłem.
Ale to ty miałeś lecieć na koralowe, zaliczy ci się wyłożyć.
Wiem, le lecę, lecę, lecę. Dobra, widzowie, jadę. Dobra.
Oj, Yoshi chyba nie da rady.
Chyba apteka jest grana.
Dobra, dasz radę, na luzie, zaliczone będzie.
Zaliczone będzie, bo moje auto to jest chyba Jezus jakiś i po wodzie łazi. Dobra, chłopaki, zaliczone.
Bo...
Dobra, teraz gierkę trzeba wygrać. Wrócisz do nas?
Zaliczone.
Nie, chyba nie dasz rady.
Nie wiem, nie, nie wiem.
Powiem tak, zobaczymy.
Ty, w sumie masz szansę. Jakbyś jakąś lecznicę sobie tam znalazł, to wiesz.
Dobra, widzowie, lecimy.
Ta strefa będzie była pięć później, więc musisz tak sprężać. Teraz wygrywamy
Najważniejsze, że...
Ty, mam rybę szczelinową dla niego.
gierkę.
Nie, nie da rady jej podać, kurczę.
Ty, chyba że patrz, weź tą aptekę, patrz, weź tą aptekę, weź splesze moje i leć po prostu jego kartę, jak coś podnieś, nie?
Czy my robimy misję ratunkową? Nie, no nie.
O nie, on już jest tam, nie dam rady.
On już leci po ciebie.
Yoshi, dawaj w moją stronę, bo nie wiem, czy zdążę do ciebie podlecieć.
To po prostu nie, jak najszybciej niech się wywali, nie?
Halo!
Nie, nie zdążę, Dominik, nie zdążę, nie zdążę.
Oj, kurde.
No to cóż, ale
Nie powróciłem.
No cóż, widzowie.
zaliczono misja.
Misja zaliczona.
Musimy wygrać grę w takim razie.
Typy tu są jak coś.
Tak, teraz, teraz giereczkę chłopaki wygrywacie, a ja na was patrzę.
Dobra, zostały cztery ekipy z nami. Z racji tego, że to jest jakiś świr. Leży jeden.
Dobra, bez niej uważaj. Wow! Chłop co robi? Jak to chyba gierka wygrana, co? Bez nic, czy ty zabiłeś cały skład solo?
On teraz jest...
No bo dostał, dostał.
Nie no, widzowie, pokrzam. Totalny.
Są to jakieś bronie?
No, ci, ci, już, ci już są mocniejsi, ci już są mocniejsi, jak coś, Patryk.
No.
U góry gościu ma minus trzydzieści na biało.
Dobra, poczekaj, ja se biga walę.
Dwa na dwa macie.
O ty skubańcu.
Oj, paczol!
Minus na biało. On ma zero.
Oj, paczol. Oskur paczol.
Leży.
Ten snajpę.
Dobra, co tam się dzieje? Co tu się dzieje w ogóle? Dobra. I uwaga! Bez
Zejdź z niego, ja mogę to skolapsować.
Zabiłem go. <laughs>
Oj, oj, oj.
Leży, leży. I ostatni jest tutaj bez kewa.
Tak głośno śmiech dupło, że aż mi sławki wywaliło na chwilę.
Poczekaj, może mu no-scopika Patryk walniemy, co?
Ja już go zabudowałem, jak coś to... Ej, nie mogę wyciągnąć... Aha, bo ja nie mam potek.
Oj, oj, oj.
O, o, no to co, drugi chyba też kolapsika musi dostać, nie?
Oj. Oj, oj, oj.
Bez kewa.
Nie no, bez nic. Nie rób temu chłopowi tego, błagam. Oj, oj, oj. Pięknie, panowie.
czterdzieści...
<laughs> Ale się...
Słuchajcie.
czterdzieści cztery w głowę dostał.
Słuchajcie, widzowie, w takim razie zaliczone. Dobrze, widzowie, więc to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Daisy, zachęcisz do wbicia na swojego Instagrama, bo jest nad twoją głową. No patrzcie, jak zachęca, widzowie. No mojego też wbijajcie i pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał. Tutaj macie poprzednie filmy jakieś. No i pamiętajcie, żeby wbić na Discorda, na Instagrama i ogółem na s m t h store kropka p l. Polecam. Nara.